dwudziestego trzeciego listopada Resursa zaprosiła na jubileusz z okazji czterdziestopięciolecia pracy twórczej znanego radomskiego artysty plastyka Longina Pinkowskiego. Wydarzenie to zarówno pod względem artystycznym, jak i towarzyskim przyciągnęło uwagę wielu przyjaciół artysty. Longin Pinkowski ma na swoim koncie wiele wystaw grupowych i indywidualnych w kraju i za granicą. Tworzy pełne pasji barwne krajobrazy, z których wyziera kreacja, piękno i życie. Na swój jubileusz przygotował czterdzieści dwie prace malarskie powstałe w ciągu dziesięciu lat pracy twórczej.
W życiu, proszę Państwa, jubileusz dla każdego artysty, nawet ten najmniejszy jest znaczący, a tutaj mamy jubileusz ogromny, bo to jest czterdzieści pięć lat pracy twórczej. Wszyscy, jak tu jesteśmy, znamy malarstwo pana Longina, znamy jego urokliwe, syntetyczne pejzaże, horyzontalne pociągnięcia pędzla, faktura po tych pędzlach, jakieś przebłyski niewielkie stróżkami światła, ale również znamy samego autora jako człowieka szalenie życzliwego, ciepłego, dobrego, przyjacielskiego.
Witam serdecznie. Tak liczne grono życzliwie mi, mnie wspierające w tym moim przestraszonym momencie, dniu, gdzie boję się jak przed maturą, że zdam czy nie zdam. Ściągawki mam, ale nie wiem, w której kieszeni jaka jest, więc nie będę z nich korzystał.
Z okazji jubileuszu czterdziestopięciolecia działalności artystycznej w imieniu koleżanek i kolegów zrzeszonych w Okręgu Radomskim Z P A P składam najserdeczniejsze gratulacje i życzę kolejnych lat aktywnej działalności twórczej, udanych pięknych wystaw, sukcesów oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję za zaangażowanie i znaczący wkład na rzecz narodowej kultury i naszego stowarzyszenia. W imieniu zarządu, okręgu i całego środowiska radomskich artystów plastyków, prezes Janusz Popławski.
Wielka sława to żart, książę błazna jest tam. Złoto toczy się mrok, wszyscy I jeszcze raz. Wielka sława to żart, książę błazna jest tam. Złoto toczy się
Golonka, proszę Państwa, ulubiona do tortu Longina Pinkowskiego.
Drogi nasz benefisancie, cztery dychy i pięć lat przy palecie i sztalugach walczysz jak ten dzielny chwat i wciąż swojej formy szukasz. Kolor, barwa, plama, tusz, a fantazja wciąż łańska. Ależ w tobie ani musz, żeby do nas przybyć z Gdańska. Po naukach z twym mentorem, po kieleckiej kwarantannie, gdzie śpiewałeś swym tenorem, a nie jednej stamtąd pannie nogi miękły, serce drżało, gdyś dobywał głosu. Lecz się stało jak się stało, nie zmienimy losu. Co się do Radomia pchnął? Ja rozumiem taką chęć. Też bym chętnie sobie wziął, gdy dają mi pięć.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle i jaka będzie przez najbliższe dni, przygarnie cię, czy zatrzaśnie drzwi. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle, nie będziesz wiedział, czy jest tak, czy tak. I to jedyny pewny fakt.
Longinie, przyjmij teraz z rąk naszej pani dyrektor tort.
To może symboliczne przekazanie i...
To jest tort z zapisem, z zapisem czterdzieści pięć lat pracy twórczej.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Tegoroczna edycja organizowanego przez Resursę turnieju muzycznego Radom Music Drive dobiegła końca. Tym razem warto zwrócić uwagę na coraz większą popularność tej imprezy w Polsce. W finale, który tak jak wszystkie koncerty eliminacyjne odbył się w Resursie, wystąpiło sześć zespołów, w tym trzy spoza Radomia.
Trzeba przyznać, że nie były to szarpidruty, których muzyczna charakterystyka to maksymalny poziom decybeli w głośnikach i jakoś to będzie. Poziom hałasu, owszem, był spory, ale muzyczne projekty finalistów Radom Music Drive brzmiały naprawdę interesująco. W ramach całej tegorocznej edycji konkursu odbyło się również pięć koncertów eliminacyjnych, w których usłyszeliśmy ponad dwadzieścia kapel.
Feeling your breathing just behind my ear. Seems I have seen you before, but not here. Yeah. It's midnight. I'm lost on my, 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 my.
Jak przyznali jurorzy finału tegorocznego Radom Music Drive, członkowie zespołu The Bill, ocenianie finalistów było dla nich zdecydowanie trudniejszym zadaniem niż tworzenie muzyki i występy. Nic dziwnego, bo kapele Jackknife ze Stalowej Woli, Edward with Gun z Kraśnika czy Zespół Zaburzeń Świadomości z Radomia prezentowały naprawdę wyrównany, wysoki poziom. Skład finału uzupełniały zespoły Aerospatil z Szydłowca oraz RAGEPATH i Press the Button z Radomia.
Widziałem, widziałem zaćmienie słońca, czarne chmury, początek końca. Ogień pochłonął trzecią część ziemi, nie ma litości, nie ma nadziei. Patrzymasz nosa, koniec świata, wszystko w popiół się rozpada, spadają chmury, gotuje się ziemia, kończy się czas, kończy nadzieja.
Uczestnicy Radom Music Drive to zwykle młodzi muzycy. Tomasz Gutka i Ola Polnicka, czyli gitarzysta i wokalistka zespołu Jackknife, byli jednymi z wyróżniających się osobowości finału. Przed koncertem zapytaliśmy członków tej pochodzącej ze Stalowej Woli grupy o ich opinię na temat turnieju i muzyczne plany.
Plany są takie, z daleka przyjechaliśmy, fajnie będzie wygrać, nie wygramy, to też fajne doświadczenie, no, lubimy grać po prostu. Cieszymy się, że tu jest, że możemy grać, bo fajna publika jest tutaj, ludzie się bawią, naprawdę to mało gdzie się spotyka, żeby tak naprawdę dużo ludzi przychodziło dzisiaj na koncerty, zwłaszcza o tej porze, bo to plenerowe zazwyczaj mają tą publikę, takie zamknięte już rzadziej, więc no fajnie się tu gra to przede wszystkim, a co wyjdzie, to się zobaczy.
Już czas otworzyć okno, wpuścić promienie w życie, odetchnąć piersią głęboko, rozszerzyć małe źrenice, wyzbyć się światłowstrętu oraz wstrętu do świata, oczyścić żyły ze zmartwień, uronić radość i łzę.
Brzmicie naprawdę nieźle. Występujecie już w różnych miejscach w Polsce. Czy planujecie grać ze sobą do końca życia? Jak, nie wiem, jak, jak U dwa na przykład?
Myślę, że jeśli by się udało, to nikt z nas nie miałby nic przeciwko, no nie? Ale yy, plany na najbliższą przyszłość, na, na, na koniec tego roku, na początek przyszłego, to, to jest e, znalezienie wydawcy i wydanie dobrego albumu, dobrego longplaya, o którym marzymy i myślę, że spełni się to w najbliższym czasie.
Zapomnieć o wszystkim w wolności utonąć, lekkością powietrza bezwładnie zapłonąć, w płomieniach szczęścia wiecznego spełnienia, zatracić poczucie ciężaru istnienia.
Zespoły występujące w Resursie grają zwykle rock, punk, metal i różne odmiany tych gatunków. Taka też jest w większości publika koncertów Radom Music Drive. Dlatego nagrodę publiczności ufundowaną przez Stowarzyszenie Kocham Radom dzięki największej liczbie głosów zdobył radomski zespół RAGEPATH, grający mocną, energetyczną nutę. Nas zainteresowała kapela o swojsko brzmiącej nazwie Zespół Zaburzeń Świadomości, której członkowie tworzą coś zupełnie odmiennego od reszty zespołów turnieju w Resursie.
Nawet, nawet, nawet i nawet jeśli dotąd trwał, zatrzymujemy ten czas, muzyka dławi ten czas, ten czas to pędząc sprawia, że te barwy na chwilę bledną i wiesz co, chwilo trwaj, bo jesteś piękną.
I nawet jeśli dotąd trwał, zatrzymujemy ten czas. Muzyka dławi ten czas, ten czas to pędząc. Sprawia, że te barwne chwile bledną i wiesz co? Chwilo trwaj, bo jesteś piękną.
Możemy już zaczynać.
Bardzo się cieszę. Panowie, wasza nazwa, Zespół Zaburzeń Świadomości, czy to e, tak pod jurorów? Czujecie się jakoś kompatybilni z nimi intelektualnie, czy też e, muzycznie?
Nie, chcia, nie chciałbym wyjść na nie, nie, niekompetentnego, ale kto jest w jury? Wiemy kto.
Zespół The Bill.
Nie no, ale debil. To wiem, to akurat wiedziałem, to, że chodzi po prostu o to, że...
Eee, aha.
A, a, a. Chodzi po prostu o to, że... Y, nie wiemy, o co chodzi. Może pan powtórzyć pytanie, bo jesteśmy dzisiaj niekompatybilni ewidentnie z mikrofonem i y, z kamerą.
Nie bić, przytulać. Świta za oknem i nie możemy zasnąć, bo nie potrafimy oprzeć się fantazjom. Świta za oknem i nie możemy zasnąć, bo nie potrafimy oprzeć się fantazjom.
Właściwie, właściwie skąd inspirację czerpiecie? Od siebie, czy, czy też...
Zewsząd. Jest takie, takie fajne źródło inspiracji zewsząd. I stamtąd y, czerpiemy inspirację.
Każdy, każdy nam...
Tak, na przykład trawa jest tutaj taka średnio ładna, to robimy średnio ładny utwór.
<laughs> Trawa.
<laughs> Albo na przykład drzewo jest łyse już na zimę, no to robimy...
Trawa. Polaku się nie ma za kola. To też jest źródłem inspiracji.
<laughs> Też, no.
Oczywiście literatura piękna, także yy, sztuka.
Sztuka
Nie no, generalnie nie chcemy podawać jakichś
Prekolumbijska.
prekolumbijska, tak nas inspiruje.
inspiracji, bo jest ich mnóstwo, no to całe są różne zespoły, jakimi się inspirujemy, od, od, od jakiegoś ciężkiego rocka,
Na, natura i, i środowisko, które nas otacza.
No i, i przede wszystkim seriale, seriale.
przez funky do jazzu.
Czerpiemy y, M jak miłość, M jak miłość będzie, tak,
Pol, pol, polska klasyka seriali, tak.
O tak, tak, M jak miłość, Klan.
nie? M jak miłość, y, Klan, y,
Jak wspomnieliśmy, jurorzy finału Radom Music Drive dwa tysiące dwanaście, członkowie zespołu The Bill, mieli spore problemy z wyborem najlepszej kapeli. Muzyczna rywalizacja była naprawdę emocjonująca. Jednak nagroda prezydenta miasta Radomia dla najlepszego zespołu tegorocznej edycji turnieju w Resursie pojechała do Kraśnika z zespołem Edward with Gun. Warto dodać, że Gun, czyli pistolet albo wręcz działo w nazwie zespołu, to chyba wokalista grupy Aleksander Czerw. Jemu przypadły miano największej indywidualności finału i nagroda od radomskiej firmy Kodak Express.
Cover all my life, the thing that lives in me, it burns me constantly.
The night is over now. I'll show you what's best inside. And all the feelings it's killed tonight. Meant to pay back now. Sorry it's wrong. Still the wounds and snow. You never want to, you never want to, you never want to know.
Do usłyszenia w dwa tysiące trzynastym roku.
Już po raz jedenasty w Resursie Obywatelskiej będzie odbywał się Ogólnopolski Festiwal Kolęd i Pastorałek Staropolskie Kolędowanie. Duże zainteresowanie wykonawców zmusiło nas do zorganizowania eliminacji w dziewięciu rejonach. Finał odbędzie się dwudziestego ósmego grudnia, również w Resursie Obywatelskiej o godzinie siedemnastej. Będzie to koncert laureatów oraz koncert zaproszonych gości. Zapraszamy wszystkich gorąco. Festiwal będzie bardzo atrakcyjny i będziemy mogli odkrywać piękno kolędy staropolskiej po raz jedenasty.
Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę ze mną witajcie. Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli. Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli.
Panna nam zrodziła boskie dzieciątko, pokłonem uczciła to niemowlątko. Jak miła to nowina, mów gdzie jest ta dziecina, byśmy tam powierzyli i ujrzeli. Jak miła to nowina, mów gdzie jest ta dziecina, byśmy tam powierzyli i ujrzeli. Bogu chwałę wznoszą na wysokości, pokój ludziom głoszą duchy światłości. Jak miła to nowina, mów gdzie jest ta dziecina, byśmy tam powierzyli i ujrzeli. Jak miła to nowina, mów gdzie jest ta dziecina, byśmy tam powierzyli i ujrzeli.